Witam wszystkich z tej strony Elvis dziewięćdziesiąt trzy kropka p l z kanału GrywamyWgry. Jest z nami Qret. Przedstaw się ładnie.
Dzień dobry, to ja, Qret, czyli Fight and Love. I gówno, bo mi się nagrywanie nie chce włączyć. <laughs> Chwila. Ja pieprzę, no dalej. Tak, udało się. I oto ja, Qret, czyli Fight and Love. I gramy z Elvisem. Tak jak już Elvis wspominał, ale mi się te, to nie nagrało.
Tak, mo-, fragment mojego przywitania ci się nie nagrał.
<laughs> Tak, fragment przywitania Elvisa mi się nie nagrał, niestety. I będziemy razem grać, ale najpierw zaczniemy może, kurde, znowu nikt nie shoutuje o party. Na, na, na serwie pierwszym wszyscy shoutują o party, ale na serwie pierwszym będą lagi, będziemy mieli obaj lagi.
Tak.
Dlatego gramy na serwerze drugim, wziąłem sobie bufki i dodam cię do party.
Dodawaj.
Invite to join party.
Okej. Plip.
Elvis, albo nie jesteś w zasięgu, albo odedłeś.
Nie, czemu? Jesteśmy w... No nie jesteśmy w, zasię-, w zasięgu siebie, nie?
Eee, kurde, już nie chcę mieć Vagranta.
Kto nie... Kto chce mieć, ty mi powiedz. Dobrze, ja tutaj biegam przy fernach.
To pójdziemy na Niang-Niangi.
Dobrze.
Spoko, już jestem na moście wychodzącym z miasta.
Luz.
Luz, blues i kokaina.
Tak, to ja sobie idę bufki odnowić.
Filar zero sześć jakiś.
Tak, i jak pewnie będziecie teraz mogli zauważyć, mam dwunasty level.
A ja też mam dwunasty level.
Tak, tutaj mamy wyświetlone. <clears throat> Tylko teraz trzeba się spotkać. Nie wiem, biec w twoim kierunku?
Nie, no czekaj, tam i tak musimy tam dojść, gdzie jesteś.
Jeszcze sobie staty rozdałem kulturalnie.
Ja przed nagraniem, niestety. Ale miałem dwa punkty.
No, co level są dwa punkty.
Tak. Tak więc dużo nikt nie stracił.
Spoko, grałem na prywacie kiedyś, gdzie poszedłem na iBaty, poszedłem na iBaty, zabiłem iBata i miałem trzydziesty level.
No nie tylko ty.
Boże.
<laughs>
Znaczy nie no, trzydziesty, piętnasty, później zabiłem drugiego iBata i miałem trzydziesty. W ten sposób to było.
No no.
Bo jak się dobije piętnasty level, to dalej można expić i expić, a exp nie idzie w ogóle. W ogóle, w ogóle.
Nie, biegnie nam do nas krecik.
Dobra, chodź dalej. Idziemy na niemniangi.
Przepraszam, czy ty dziewczyną pogrywasz?
Nie, facetem.
Coś mnie się chyba nie wydaje.
Mm. Nie, no to jest facet. Tylko ma trochę pedalski fryz. Cute niang niang. Kurde, ja fooda nie mam.
Matko, ile misów.
No i dednę. Pomóż, bo dednę. Dedłem. Szmaciarz. Elvis, kurde, dlaczego mi nie pomogłeś? Idę po fooda. Mm, Panga jeszcze sobie zamknę.
Ja mam pozamykanego.
Wkurza mnie ten punk, nie wiem po co w ogóle on jest.
Jakbyś wiadomość dostał albo coś. Dobrze. To my się tutaj rozłożymy. No, kocyka ino brakuje. Jakoś tak dziwnie na tej górce siedzimy, ale... No, na trawce ładnie. Trawnik w, w Łomżyngu.
Tak, to sprzedamy.
To sprzedamy. To jest na trzynasty level, to zostawimy. To sprzedamy.
Dobrze, tak więc teraz mogę...
I to sprzedamy. I teraz kupimy fooda. Ile mamy? Kurde, nie zapomnieliśmy. Ja pierdolę. Pizzę kupimy. Mm. pięćdziesiąt. Gówno, nie pięć. Close. Szmato. Gówno, nie kupiłem pięćdziesięciu. trzydzieści? trzydzieści. Kup. Okej. Close. Jeszcze bufki. A, mi się już ziewa.
I też.
No, spoko, w sumie już jest dwudziesta trzecia.
No. Więc ma prawo się ziewać.
Ile mam H P? czterysta. Boże, ja kupiłem pizzę, która daje mi pięćset pięćdziesiąt dwa H P, a kurde mam czterysta siedemdziesiąt siedem. Strata pieniędzy. Nutka mi się zacięła, muzyczka. Nie wiem, czy słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
Chyba D C D zostanę.
No, no.
Gówno, całkiem mi się gra zacięła. Eee, ja pierdzielę.
Znów problemy techniczne.
Gówno, nie nagram dzisiaj Flya.
Nie ma takiej opcji, ja.
Przechodzimy na Terrarię.
Tak więc, no, widać, pro-, z problemami technicznymi kończymy ten odcinek. U mnie się on pojawi na kanale. I zabieramy się do nagrywania następnego odcinka Terrarii. Tak więc był z wami Elvis dziewięćdziesiąt trzy kropka p l oraz...
I Fight and Love, czyli Qret.
Tak, tak więc na razie.
Nara.